Dwóch. Na blisko. Banan. Banan, banan. Paka z dupy jest. Dawaj, dawaj.
Nie defuję. Może mieć defa, nie?
Teraz
Nice, nice.
Nice.
Ja jebie, tak szczerze.
Dobra akcja, stary.
Nie no, Roszka.
Może nie zdąży.
<clears throat> Ma defa.
Na def.
Nie no, nie ma.
Grant.
Brawo, Roszka.
Chodźcie.
Na bananie jest. No kurwa, no!
O kurwa, sorry, Kacper. Kurwa, sorry, stary.
Pierdolę.
Ej, apsy, balkon. Zaskoczył.
Bity.
Side malowa. Jeden. Nice. Ostatni na B był malowa. Chyba nie wiem. Chyba Trumeń zabił. Jak ty to zrobiłeś, kurwa?
Sorry, stary, bo ja w smoka dawałem.
Ej, widziałeś! Do lewej, na midzie!
Nice.
Nie widziałem, ty. Się skupiłem na prawą stronę.
Znaczy, no był po prawej, w sensie, bo ja ci powiedziałem w ogóle do lewej, to sorry. Chodziło mi o prawo. No, na nagraniu ci pokażę.
A wupa, kurwa, cfel. Ja WP.
Dostał raz pod iglu.
Ta. Nice.
Short.
Dojazd, dojazd. Nice, go back, go back, go back. Czysto. No smoke.
Smokuję CT.
Nie no, ja ci się zajebię,
Idź
Idźcie, idźcie, idźcie.
kurwa.
na banana, Rafał. Dobrze.
Trumny, trumny jeden.
Smoke.
Blisko kościół.
Kurwa, to na blisko będzie pewnie.
Kurde, on taką pozycję patrzy. Równy jest.
Nice, trumny. Banan, banan.
I bananas.
Nice, Rafał.
Nice.
Cfele, ja kupują.
Kurwa, myślałem, że on flesza rzuca, on nejda rzucił.
Aha.
Ja pierdolę, prawie <laughs> mnie wysadził, ale super AWP ma. Krakau.
Jest Biblia? Nie.
Kacper, ja tego Noida głęboko rzucałem, to on nie otworzył smoka, jak coś.
A, dobra.
Jakiś pojebany jesteś? Na rożku mówisz Kacper?
Spokojnie.
Nie wiem, kurwa, dostałem mleko na mordę,
Tak.
Ja w ogóle sobie przypomniałem, że termi to też Kasper, what the fuck.
więc
No tu masz jednego z 10 HP, nie? Jak coś.
Czekaj, co kurwa?
20 sekund. Smoka i flasha. Nice. Scan.
No! Kurde!
<laughs> Ale widzisz, że koleś skanuje i ty wchodzisz w smoka, no.
Musiało się tak to skończyć.
No bo miałem nadzieję, że
Ale...
Coś pójść nie tak.
przestanie! Miałem nadzieję, że przestanie. Jakbym wszedł w tego smoka po jego strzałach, by się nie spodziewał.
Ale no ale bo cię odbił.
Ej, dobra, ja mam pytanie. Jeżeli ktoś się zna na Google Mapsie, bo Blackpink wstawiło post, że połączyło siły <laughs> z Google Maps.
Rafał Kopaka. Dzięki.
<laughs> Co to? Leży.
Flashuję do lewej.
Lećcie shorta, lećcie shorta. O, jeden będzie na rotacji. Ja przytrzymam. Jest już. Leży. Ostatni B.
Nice.
Brawo.
Kurwa.
A, dobra, już i...
Jak przeczytanie jak książka, nie? A psy, kurwa, z M4 jedzie jak z PM-em. Rogalik.
No kurwa!
Jeszcze jeden, kar.
Dobra, flash mid głęboki. O
Chowaj, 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 chowaj.
Ja pierdolę.
Kurde, jedną amo.
No nie! No nie!
Bomba rampa. Czyli. Chyba
Jakim chuj? Masz M-kę za sobą, Tromelin.
tu wrócą. Przyjdą do ciebie, Rafał.
Nice.
Nice.
Brawo.
Ostatni.
Idę do ciebie.
Zameczka jest po lewej.
Mhm.
Weźmie. Ostatni.
Jest to ta bomba, jest. Nie no, Famas no w tej sytuacji będzie lepszy. Nie ma jak tu. Dziwne.
Nice.
Mid, nice, Rafał.
Jeden rampa jest.
Kacper, pikuj, pikuj. Flash w basenie.
Ale... Zajebisty.
No tak ty chcesz kurwa wieczorem grać, jak na tą domówkę jedziesz.
Nie chcę grać? Mam AWP, to mogę... Nice, Rafał. Nice!
Aj, nie jest na blisko.
Plecy mam sekund mita, bo na midzie nikt nie stoi.
Cio. Dole.
Bomba jest na midzie.
Snade.
Wziął.
Pakę go wziął. O.
Brawo.
Aha, tu nie ma dogrywek, kurwa, fajnie. A nie, są!
Są.
On, to jest premier. Long, long jest. Biblia chyba. Na lewo do longa przeszedł.
Nie! Short!
Rogalik, masz pakę!
Shorta przeszedł.
Nice.
Long, long.
Nie. Ja pierdolę, rogalik.
Zawsze jak wszystko idzie, to oczywiście pewna osoba zawsze kurwa musi zrobić tak, żeby było ciężej. No ja wiem jaki <laughs> Ja pamiętam klasyczka.
Ja termi do pałacy.
Tylko kurwa was wysyłać to nie wiem.
Co, że na A?
To chodź Roszka, to daj pakę termi idź bez chłopakami.
Albo nie, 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 ja mam pomysł, ja mam pomysł. Pójdźcie w czwórkę pod B, na cicho, na cicho pod B i stańcie. Wszyscy pójdźcie pod B. Please, please, please. Zaufajcie mi.
Co, cisza.
No ciszę, ciszę tam musicie zrobić. Ty, czemu nikogo A nie ma?
Go, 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 go. Side, side. Gdzieś za side'em jest.
To oni
Dobra.
Exit, exit, kurwa, exit.
stakują to, nie?
Ja dwóch
Dziękuję.
Po głowie w kuchni.
z...
Strany. On jest zasrany.
Dobra.
Nice.
Okno, ostatnie okno.
O. Nie, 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 nie.
No co?
Czemu, czemu, czemu?
Jak ty kurwa rogalik zginąłeś?
Cio. Nie, no.
Kurde. No a czemu on przepadł na...
Jak? Było 3 na 1 było, co się stało?
4 na 1 było nawet.
Jak rogalik?
Cztery, kurwa, no nie.
Jak rogalik kurwa zginął?
Ja pierdolę.
Na szorcie wypikowałem i dał mi banie.
Nie, to jest jakiś pierdolony żart, kurwa, no. Ja wchodzę, ja dojechałem kuchnię, jak było 1v3.
Force.
Powiem tak, dobrze, że mam to nagrane. Defuse!
Nie.
Co?
Nie, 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 nie.
Ja pierdolę, no.
Chuja, kurwa, od razu dawaj piku. Kto jest ze mną, Tromelin, chodź.
Rzuciłem na ten, na konekta, no nie?
Ja pierdolę.
No, zajebisty kurwa pomysł.
No. Ma kurwa, oni grają eko tylko, żeby ten cfel mógł AWP kupić.
Nie wiem.
Jest jeden dojeżdża mida, a drugi ten. Co ty? Co ty kurwa? Co ty kurwa robisz? No.
No nie, no kurwa.
Ja kurwa dole, ale...
Pany cfel.
Nie ma smoka.
Dobra, go.
O kurwa, co to za flash? Flashuję w dżunglę.
No nie, no.
Jest, bo pod drewnem.
No i wyszedł kurwa przez smoke.
Drewno, pod drewnem, nice. Schody.
Chowaj się. Jest przy dżungli.
Dżungla. Dżungla, schody. Dwóch.
O!
Aaa!
Nice!
Nice, kurwa, Rafał, ja pierdolę.
Ja pierdolę, co to za gra?
Ale ty też jesteś zajebisty, że zamiast, nie wiem, podnieść kołach albo przeładować to z Glockiem. Smoka.
Nie było czasu, żeby zmieniać ten broni. Po to jest pistolet właśnie. Masz.
Mid i dwóch pod oknem.
Ej, kurwa, na oknie jest. Okno. Na midzie są wszyscy.
Jest ławka.
Nie ma w oknie. Aha, jest!
Ławka, ławka w środku.
Ja. Was to jest dobrą.
Rafał, jaką memkę chcesz? No kurwa, szybko, którą?
No to obojętnie. Chłopie. Nie no, SK.
No kurwa, wyjebić.
Po lewej, Jakub.
No.
Nice try.
Że on to sprawdza.
Ty jesteś kurwa po lewej.
No i to był ten, to był ten.
Jeszcze jeden tam jest. Nice. Plecie jebany.
Nie wiem, w ogóle. Zastanawiają, kurwa.
Hajdla!
Ej, Kacper, mam pytanie.
Co jest?
Jakim cudem ja nie zrobiłem żadnego killa w pistolce i ja miałem 2700 w drugiej rundzie?
Instrukcje były niejasne.
Bo nie kupiłeś kewa?
O, bez kitu.
Ta, znajduję maina.
Czemu rogalik na B jest? Kurwa.
AWP.
Pod B, pod B!
Widzisz, zadziałało.
Plantują. Po headzie!
Po głowie side i góra był.
Góra leży. Leżą.
Nice.
No widzisz, Rogal, mówiłem ci, że ta nowa jest lepsza.
No zostaw, nie mamy hajsu!
Zabij go, zabij go, zabij go, zabij.
Tak.
Ja pierdyle.
No to robiłem news, zabij go, zabij go, zabij go, zabij go.
Pak spierdolił, kurwa. Chodź tu, chodź tu, kurwa. <laughs>
Dobra.
Rączy, budzimy się, kochanie.
Kamil.
On respa kryje.
Main
Lecą górę.
Castle, castle,
czysto, main czysto,
Pop dog, pop dog.
castle, castle, castle w chuj.
main czysto.
Może być pop, nie?
Nie.
Tempo wyszedł.
Nie, A B jest.
B, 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 B.
Ulala.
Jeszcze dwóch.
Dobra, ładnie.
Dobrze, Kamil. Zajebiście.
Nice.
No, podoba mi się ta gra.
Nice, chłopcy.
Ja pierdolę, nigdy nie byłem tak dumny ze swoich teammateów, no nie? Spojebane. Dobrze, że Kamil awczył, no nie?
Dobra.
Bo <laughs> mogło być kurwa do...
<laughs> No idealnie w emerotkę, no.
Trzeba dostać one tapa z Digla w tej rundzie.
<laughs>
E!
Skitu, Michał Muszyński tam chodzi.
Co jest? Halo?
Jebało go.
A-side. Aha, ja myślałem, że mówisz B jest, no.
Halo? O. Ej, bo mnie cofa, słychać mnie?
Za.
Halo?
No.
Ta.
Ale kiera, kurwa.
Zgadnijcie, kto jest znowu na Ivy.
Jeden spod B padł. Popdoga raczej nie ma. Jak to na Ivy? O! Halo? Halo? O.
O co chuj chodzi w tym meczu?
XD.
A oni ogólnie prawdopodobnie są na B.
Idź się nam to wózka.
Czekaj, jest smoke na ten.
No.
Chodzą?
Jest góra drugi.
Tak, obaj, obaj, Rażek. Nie pikuj Rożek jeszcze. Nice.
Nice, dobrze Rafał, ale debile, Boże.
Kona przeszedłem smoka, chyba nie ma, chyba że się zminąłem.
Jest CT.
Dobra, nie pikujcie, nie pikuj, nie pikuj. Nie pikuj, nie pikuj, nie pikuj.
O kurwa! Uuu, dobra, dobra.
Fajnie.
Pikuj, nie słuchaj go, kurwa.
Pikałaś, nie?
No
Nie pikuj właśnie.
A to.
kurwa, pewnie, że tak. Dawaj, kurwa, pokaż. A. <laughs>
Cio? Cio, cio, cio. No ale nie możesz nie spikować, kurwa! I on wie, że jestem w konekcie.
O, to jest czysty zmysł, nie?
Jest prawo CT, tunel. Daleko.
Ej, nikt coś patrzy plecy.
Ej, wygramy jeszcze 3 dzisiaj?
No mówię, że spać idziesz.
No ale jak wygramy 3, to mogę nie spać.
Trochę mi się nie kalkuluje to.
Ja mam mecz awans.
<laughs> A ty masz niebieskie elo.
No kurwa, to też jest dobre, nie?
O, jest dobrze, ważne, że wyższy rating od Jerego.
<laughs> To akurat nie jest trudne do osiągnięcia.
Dobra, tam kurwa. Ty hard stackujesz, ja gram for fun, nie?
Jest? Ja to gram raz do roku. I to chyba z wami, nikt inny w ogóle premierów nie gra.
No ja też, ja tak samo. A?
No, on jest mocnym gejem akurat. Jeszcze takiego nie spotkałem.
Uff, no to jest kurwa chuj. Szczerze, przy nim Tadek jest kurwa hetero. Tak szczerze.
Nie no, ja mówiłem, że przy nim, Jeremiaszowi chyba napisałem, że przy nim kurwa, jak on się nazywał?
Michał?
O, Michaś kurwa, to jest kurwa największą sigiemką z nas wszystkich.
Mich... Co mi pisałeś, no?
Nie no, coś ten Tadek tak...
<laughs>
Ja już tak bardzo szczerze.
Czemu? A czemu jest?
Co?
Co?
Ten Michaś.
No, Michał Nawir.
No to czemu jest Sigmą?
<laughs> O kurwa. O kurwa, dobra, to mocne było już.
Co?
Ja mówię, że ten gościu, co jest na dole, kurwa, kolega Rafała Mądrego, jest takim gejem,
A.
Adaś!
że Nawir to jest przy nim, kurwa,
Mój też kolega to jest.
Aha.
no.
A, no to rel, no.
Dobra, twoje.
No też nie wiem czemu, ale...
No kurwa mać, no!
Przecież to był najlepszy klub.
Macie B czyste. Chociaż uwaga, może być jeszcze jeden.
City.
Ja jestem...
Nie no.
Chodź na A. Tylko... A.
No on wejdzie, tylko pakę musi wziąć.
Nie?
<laughs>
No ale no podobno zamknęli. No i chuj.
Zamknęli Roszka, bo nie chodziłeś i nie mieli pieniędzy, nie?
No i ktoś...
Chcesz mi dać kałacha, Rożek, czy niezbyt?
No.
No to żeś kurwa dał. Dobra, a.
A ja tam chciałem iść w te wakacje. Ja
<laughs> Te
<laughs>
teraz kurwa do Mundo z murzynami tańczyć.
wakacje. Nie, to...
No, zostało ci bondo.
Możesz przyjść do Kubsona, a nie, czekaj.
<laughs>
Na przestrzał. I
W workach jest.
I sandboxy, sandboxy.
piach jest. No tak.
Co wy kurwa?